Strzelec. Strzelcom patronuje cis. Słowo klucz związane z tym ogamem to nieśmiertelność. Zwierzę pająk. Cis to symbol doskonałego zdrowia, nieśmiertelności i odrodzenia. Dla strzelców luty będzie pomyślny we wszystkich dziedzinach życia. Z nową energią zaangażujecie się w sprawy zawodowe. Zdrowie i doskonałe samopoczucie będzie Wam dopisywało. Pokonasz wszelkie przeszkody i przeciwności losu. Wykorzystaj ten czas na nadrobienie zaległości. Nie bój się zmian. Już niedługo przekonasz się, że wpłynęły pozytywnie na Twoje życie. Koziorożec. Koziorożcom patronuje czarny bez. Słowo klucz związane z tym ogamem to zmiana. Zwierzę borsuk. Czarny bez to drzewo odnowy, symbolizujące siły magiczne, ochronę i zmianę. Pomocny jest w egzorcyzmach, chroni przed energetycznymi atakami. Luty niesie dla koziorożców wiele zmian. Być może będziesz zastanawiał się, z czym należy się rozstać, aby zrobić miejsce na coś pięknego i pozytywnego. Nowa miłość, pokochanie siebie, wyciągnięcie wniosków z przeszłości. Jeżeli coś działa na nas destrukcyjnie, może warto pożegnać się z tym. Boimy się zmian, ale dzięki nim wzrastamy, a nasze życie staje się pełniejsze. Wodnik. Wodnikom w tym miesiącu patronuje brzoza. Słowo klucz związane z tym ogamem to początek. Zwierzę krowa. Brzoza symbolizuje ochronę, oczyszczenie, śmierć starego, aby mogło narodzić się nowe, nowy początek. Przed wodnikami dużo nowych, pozytywnych zadań. Mogą narodzić się nowe pomysły i możliwości ich realizacji. Szczęście i rozwój. Dobre relacje w istniejących związkach. Jeżeli poszukujesz partnera i miłości, energia brzozy pomoże Ci poznać odpowiednią osobę. Nic Ci nie grozi, negatywne energie nie mają do Ciebie dostępu. Jesteś bezpieczny i chroniony. Ryby. Rybom w lutym patronuje głóg. Słowo klucz związane z tym ogamem to powściągliwość. Zwierzę koza i smok. Głóg symbolizuje czas oczyszczenia i wewnętrznego dojrzewania. To drzewo szczęścia, pomyślności i płodności. Odnosi się do dwóch przeciwstawnych biegunów, abstynencji i nadmiaru. Gałązek głogu używano podczas ceremonii ślubnych, aby zapewnić parze płodność. Z drugiej strony liście i gałązki głogu stosowano, aby wzmocnić wstrzemięźliwość seksualną oraz celibat.
Ten ogam zachęca ryby do planowania i dokładnego przemyślenia wszelkich działań, w jakie zaangażujecie się w tym miesiącu. Bądźcie cierpliwe, nie podejmujcie żadnych pochopnych decyzji pod wpływem chwili. Każda decyzja powinna być wnikliwie rozpatrzona. Wtedy los uśmiechnie się do Was, a marzenia spełnią się.